Witajcie wieczorkiem. Pierwszy raz nagrywam w domu, mierzymy od bardzo, bardzo dawnego czasu i nie mogę <laughs> się odnaleźć z tymi lampami. Człowiek nakupuje tego sprzętu, narozstawia, a potem i tak ciągle wydaje mu się, że wszystko jest nie tak. Więc naustawiałam się, naprzestawiałam i doszłam do wniosku, że więcej już nie będę kombinować, bo co ustawię, to jest tylko gorzej. Także w ramach przedtreningówki czarna kawa. Tak a propos, kochani moi, jeżeli chodzicie na siłownię, to najlepszą, czy w ogóle na jakikolwiek inny trening, to najlepsza przedtreningówka, jaka może być, to podwójne espresso. Nic tak nie stawia na nogi przed treningiem, a najlepiej jeszcze na pusty żołądek. Nie mówię, że to zdrowe, ale jeżeli chcecie kopa przed treningiem, to najlepsze na pusty żołądek, podwójne espresso, mówię Wam, tak stawia na nogi, że mm. Także ja też łyczka, żeby się tu postawić na nogi przed y, pokazywaniem Wam ciuszków. Mm. Pycha. I zaczynamy. Pokażę Wam najpierw, co y, zakupiłam. Część rzeczy, właściwie inaczej. Wszystkie rzeczy są dla mnie. Z zamierzeniem takim przyniosłam je do domu, żeby je zmierzyć, y, tak oswoić, połączyć to z innymi własnymi rzeczami i zadecydować, czy będą dla mnie, czy też będę e, puszczać je dalej. Ale no to się za chwilę okaże, a na razie, na razie pokażę Wam z ręki to, co mam i w kolejnej części będziemy to mierzyć. Także lecę <clears throat> bez ładu i składu, czyli nie ma tu nic ładniejszego, nic brzydszego, tylko po prostu w takiej kolejności, w jakiej leży na stole. <clears throat> Zobaczcie, pierwsza to jest sukienka z Miss Sporty. I co jest śmieszne, jest to sukienka w siedemdziesięciu procentach z wełny. I tutaj nasuwa się pytanie, jak ja i wełna razem współgramy, prawda? Ano tak, że zobaczcie, sukienka jest na podszewce. Tak, już Wam pokazuję, jak ona wygląda. Tak wygląda sukienka. <clears throat> To jest przepiękna, taka wełniana, prosta sukieneczka. W takie granatowo, szaro, czarne wzory geometryczne, zobaczcie. I co jest fajne, ona ma dołączony również pasek. Wszystko to będzie ładnie widać na sylwetce. Logowany pasek. <laughs> Ja akurat za tym logowaniem nie przepadam, wolałabym, żeby go nie było, ale jak już jest, to wiecie, nie będę się z nim biła. Także sukieneczkę odkładam. To jest coś, co prawdopodobnie ze mną nie zostanie, bo będzie na mnie za duże, ale jest bardzo ładne i to jest rozmiar S, więc spróbujemy to przymierzyć, aczkolwiek wiem, że będzie za duże, ale no wiecie. To jest jedna z moich ulubionych marek odzieżowych. To jest marka Boden, angielska marka.
która robi naprawdę rzeczy genialnej jakości. I no, zdarza się, że można znaleźć bardzo fajne rzeczy z tej marki. Ten sweterek ma wady. I jeżeli nie zostawię go dla siebie, to będę musiała go sprzedać z wadą, aczkolwiek będę go naprawiać. Bo zobaczcie, to jest moje niedopatrzenie, no takie rzeczy się zdarzają, nie zauważyłam. Ma tutaj, to na mankiecie to jest pikuś, to tego prawie nie widać, ale tutaj ma dwie takie dziurki, które ja teraz rozciągnęłam, one generalnie są mniej widoczne, no ale są. I będę jutro szła do mojej krawcowej, żeby mi mm, użyczyła nitki w dokładnie takim samym kolorze i będę to zaszywać. Ale najpierw zmierzę, bo mm, to jest bardzo ładna rzecz, a ja to chciałam wziąć jako taką narzutkę, bo y, zobaczcie, to jest w pięknym kolorze. Może nie do końca moi, ale to... O Jezu, myślałam, że on jest brudny. Nie, ja mam aparat brudny. <clears throat> Zobaczcie, on jest taki lekko asymetryczny, troszeczkę jest krótszy z przodu, ale to zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało. I on ma też świetny skład, wiecie, to jest pięćdziesiąt pięć procent wełna i czterdzieści pięć procent wiskoza. I ja go wzięłam dla siebie, dlatego że chciałam go nakładać na cienką koszulę albo na koszulkę, bo to jest bardzo delikatna wełna z merynosów i yy, chciałam to taką, wiecie, tutaj w spodnie wrzucone albo w spódniczkę, tu trochę coś tam wystaje, żeby to takie było lekkie i zwiewne. No ale <clears throat> no, jeżeli nie będzie dla mnie dobre, no to będę musiała to naprawiać i praktycznie oddać za grosze, więc gdyby ktoś ewentualnie chciał za cenę przesyłki sweter, jeżeli się na niego nie zdecyduje, to, to bardzo proszę się odezwać w komentarzu, bo jest przepiękny, jest przeuroczy. No, ale to zobaczymy, jak wygląda, bo jeśli, wiecie, będę zakochana, no to nie oddam, nie oddam dziada, nie? Yy, tutaj mam jedną rzecz z akcesoriów, ale to za chwilkę Wam pokażę. Trochę za daleko rzuciłam te rzeczy, naprawdę. <clears throat> A tu jest, dziewczyny i chłopaki, taka katana jeansowa, krótka, tyle że w odjazdowym wzorze, panterkowym, czy nie panterkowym, to jest jakiś wąż, jakiś snake. I to jest kurtka z Topshopu, Moto, w takich fajnych brązowych odcieniach. Bia, biel, brąz, nie, tu nie ma czerni, to jest tylko biel i brąz w różnych odcieniach. I następna rzecz to jest spódniczka taka klasyczna, ale w takich kolorach mi brakowało i wszystkie, które znajduję i są w idealnym stanie, to są zwykle trzydzieści osiem, a ja potrzebuję trzydzieści sześć i znalazłam właśnie z H M A trzydzieści sześć, taka zwykła, prosta spódniczka, ale ja na zimę takie bardzo lubię, grube rajstopy i yy, długie kozaki i ta spódniczka i jestem przeszczęśliwa.
I słuchajcie, mam dwa hicio-, trzy hiciory, trzy hiciory. E, zaczniemy też od spódniczki. <clears throat> Zobaczcie. To jest spódniczka ołówkowa w taki obłędny wzór. Obłędny po prostu. I to jest marka dziewczyny Alexander McQueen. Moje serce się cieszy, bo to jest genialna rzecz od projektanta, kupiona przeze mnie na pięćdziesięcioprocentowej wyprzedaży i osoba, która to metkowała, nie miała chyba pojęcia, co metkuje, bo była <laughs> wymetkowana chyba na dwadzieścia pięć złotych, więc ja za dwanaście pięćdziesiąt ją wczoraj kupiłam. Też nie wiem, czy ją zostawię, bo muszę zobaczyć jak z długością, bo to jest taka, wiecie, długość świetna dla wyższej dziewczyny, ale dla mnie to będzie chyba w najgłupszym miejscu za kolano, no ale zobaczymy. Ale za tą cenę Alexander McQueen, no to byłby grzech nie wziąć. I kolejna rzecz niezwykle ekscytująca to jest torebka. To jest torebka z marki Sergio Rossi. Sergio, Sergio, nie wiem, bo to włoszczyzna, to ja nie umiem po włoskiemu. Zobaczcie, to jest przepiękna torebka z naturalnej skóry zamszowej. Ja Wam tutaj pokażę. Jest czyściusieńka w środku, czyściusieńka. Nie wiem, jak Wam to pokazać. O. W środku też jest czyściusieńka. Jest używana, to nie ulega wątpliwości. Natomiast praktycznie nie ma żadnych objaw. Staram się tak stanąć, żeby lampy jej nie przyświetliły, bo po dwóch stronach świecą mi się dwie lampy, żeby było coś widać. Bo nie chciałam zapalać lampy, wiecie, tej głównej, bo wtedy rzucałaby cienie. Ale zobaczcie, to trzeba sobie rozprostować, bo się troszeczkę kokardka, kokardka też jest ze skóry naturalnej, to też jest wszystko skóra naturalna, jest cudowna. I wiecie co? I to jest jedna z tych torebek, które mimo wszystko można założyć na ramię, pomimo tego, że ma krótkie rączki, ale można ją i na rękę. I ona jest na tyle fajna i tak dobrze zrobiona, że to nie przeszkadza takie noszenie na rękę tutaj. O ile przy poprzedniej torebce, którą Wam pokazywałam, tej złoto-czekoladowej z Calvina Kleina, tam była zupełnie krótkie rączki miała, a ta jest bardzo komfortowa w noszeniu. No, uwierzcie mi, jakość tej skóry. Uuu, panie. Zobaczcie, nie jest wygnieciona od spodu. Ma tutaj te metalowe nóżki, żeby można ją było stawiać. Cudowna jest, jest przepiękna. Także to jest drugi super łup, a trzeci super łup to jest coś, co ja po prostu zwizualizowałam, przyciągnęłam i do tej pory w to nie wierzę. Słuchajcie, wczoraj oglądałam Instagrama dziewczyny <clears throat> Domi Minimalizm, Domi Minimalizm. Nie pamiętam dokładnie, ale jeżeli jesteście zainteresowane, to Wam podlinkuję. To jest Instagram dziewczyny, jak sama nazwa wskazuje, która e, lubi minimalistyczny styl ubierania się. I jest przepiękny, estetyczny ten jej Instagram, ja się w nim zakochałam. I między innymi ona miała do szarej kurtki, czy do szarego płaszcza, już nie pamiętam, przepiękny, taki brudny, niebieski, kaszmirowy szal, długi taki, z polskiej marki Elementy. I wiecie, ja sobie z ciekawości weszłam na stronę Elementów, yy, <clears throat> znaczy znam tą markę, ale z uwagi na wysokość ich cen to nie zaglądam <laughs> jakoś specjalnie, chyba że po inspirację. Wiecie, i weszłam i znalazłam ten szal, bo on jest z obecnej kolekcji i cena za ten szal to była trzysta czterdzieści dziewięć złotych albo trzysta sześćdziesiąt dziewięć złotych, bo czapeczki były po dwieście czterdzieści dziewięć, a właśnie szale o stówkę droższe. No i weszłam dzisiaj do tego lumpka, w którym byłam w, na pięćdziesiąt procent wczoraj, a dzisiaj było po sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. I słuchajcie, grzebię tak beznamiętnie w tym koszu z szalami i w pewnym momencie najpierw rzucił mi się w oczy kolor. Potem spojrzałam, że ma odpowiednią długość. Wzięłam go w rękę, ale dałam się nabrać, bo myślałam, że to jest yy, merynosy, że to są merynosy albo alpaka. Tak sobie wymyśliłam. A tu proszę. sto procent kaszmir. Exclusive kaszmir nawet. Made in Nepal, czyli według mnie najlepszy kaszmir, jaki można mieć. Zobaczcie. Za sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. I to są, dziewczyny, moje elementy za trzysta czterdzieści, tam trzysta sześćdziesiąt złotych. No i co wy na takie elementy? <laughs> A pamiętacie, ja mam taki piękny, długi płaszcz z, z bardzo, bardzo starego H M A, który niestety wisi w pracy. Dzisiaj w nim chodziłam, ale że, jako że zaczął padać deszcz, to znowu go zostawiłam w pracy, bo mi go było szkoda yy, wynosić na dwór w ten deszcz. I właśnie ja go dzisiaj yy, przymierzyłam, ten szal do tego płaszcza, taki wiecie, ciemno-szary, długi, wełniany płaszcz i do tego ten um, brudno-niebieski, kaszmirowy szal. No, ojej.
Także dziewczyny, nie żadne elementy, to znaczy nie, nie. Oczywiście, jeżeli kogoś stać na elementy za szal za prawie czterysta złotych, to, no to proszę bardzo, <laughs> wiecie, gdyby mi było stać, to pewnie też bym chciała kupić. Ale że mnie nie stać, no to to są właśnie, to jest moja odpowiedź na kaszmirowe elementy, nie, na kaszmirowy szal z elementów. Sorry, ja dzisiaj mam głupawkę i bardzo dużo staram się powiedzieć w bardzo krótkim czasie, bo też godzina jest jaka jest, a ja jestem w lesie. Także tak wygląda mój przepiękny kaszmirowy szal um, z kosza. <laughs> Nie z elementów, tylko z kosza, także no. Dobra, a teraz postaram się Wam to pokazać wszystko na sobie i będziemy się zastanawiać, czy zostawić, czy oddać komuś w dobre ręce, żeby poszło, no bo bez sensu, żeby leżało u mnie i żeby się nie nosiło. Także ja wskakuję w rzeczy i za chwilę pokażę Wam, już tak szybko będę pokazywała zestawami, przy czym będę to łączyła z rzeczami, które posiadam w szafie, no bo tak zamierzam to nosić, nie będę do każdej rzeczy kupowała jeszcze innej rzeczy, żeby tworzyła komplet, tylko komplet, o Jezus, jak to grzeje, o mamo, tylko wiecie, będę kompletowała to z tym, co posiadam, także chwila, momencik, zaraz wracam i zobaczymy na Asi, jak to wygląda. I tutaj mamy tą spódniczkę właśnie z H M A. Zobaczcie, to jest mój ulubiony sposób ubierania się jesienią i zimą. Tak mnie można najczęściej zobaczyć. Jeszcze potrzebuję pani operator, żeby latała góra-dół z aparatem. No ale jakoś tu damy radę. To jest mój ulubiony sposób <laughs> ubierania się. Długie kozaki, krótka spódniczka, grube rajstopy i właśnie albo jeansówka, albo kurtka skórzana, może być ramoneska bardzo chętnie. I na to jakaś gruba kurtka. Zamieniałabym tą tylko grubą kurtkę na jakiś fajny płaszcz, gdy jest cieplej, koniecznie wiązany w pasie, ale to jest ciągle moje niezrealizowane marzenie, bo poluję na taki świetny, wełniany płaszcz, tylko koniecznie prosty, ale wiązany, wiecie, i no nie mogę znaleźć, nie mogę znaleźć. I powiem Wam, że nawet już chciałam kupić coś nowego, ale i tak nie mogę znaleźć tego wymarzonego. A wydać kilkaset złotych na coś, co nie do końca, wiecie, mnie zadowala, no to, no to tak trochę szkoda. W każdym razie tak, tak wygląda ta spódniczka. To jest no, normalnie klasyk, zwykła, prosta spódniczka, ale uważam, że do tego e, granatowego sweterka, jeansowej spódnicy i właśnie fajnie chyba jest to, że tutaj mamy szare rajstopy, a nie czarne, także takie, mm, no takie bardziej jest, e, może takie, no mniej poważne, o, to chciałam powiedzieć. Gdyby tu było czarne rajstopy, byłoby poważne. Chociaż ja w ogóle nie wiem, czy wy widzicie, że one są szare, bo yy, no może widzicie. No dobrze, w każdym bądź razie yy, tak wygląda ta spódniczka. No słuchajcie, No i dodać nic więcej. Zwykła spódniczka, ale ja takie uwielbiam i w takim wydaniu właśnie najbardziej się czuję, bo gdybym założyła do tego bardziej elegancką górę, to wtedy bym wyglądała jak pańcia, a właśnie te buty długie plus krótka jeansowa kurteczka, myślę, że troszkę odmładza tą spódnicę i mogę ją nosić pomimo tego, że no sama w sobie może ultra młodzieżowa nie jest. Znaczy ja nie chciałabym, żeby była ultra młodzieżowa, ale żeby cały ten look był taki, wiecie, przełamany. Nie do końca yy, ciotkowy i nie do końca młodzieżowy, czyli taki pół na pół. Dobra, korzystając, że mam te szare rajstopy, zakładam yy, sukienkę z Miss Sixty, bo one będą pasowały do tej sukienki. Strój numer dwa, czyli sukienka z Miss Sixty. No odjazdowe ma te wzory, nie uważacie? Zobaczcie. <laughs> I piękne, chłodne kolory, ale wydaje mi się, że o ile sukienka to ona jest troszkę za duża, ale to tam jeszcze można ograć, no to pasek ma zdecydowanie za dużo, musiałabym go, nie wiem czy go, no nie da się, ale można go zawsze jakoś zwęzić. Ale zobaczcie. Jest troszkę przyduża, no trochę odstaje. Muszę to potem zobaczyć na filmie, bo wiecie, tak w podglądzie to nie do końca widać. Ja widzę, że jest ładnie, ale na ile mi to odstaje, to dopiero zobaczę, jak będę to montować. Śliczne jest. Piękne połączenie kolorystyczne. Naprawdę piękne. No, śliczne. I nie gryzie, nie gryzie, ma dosyć całkiem konkretną tą podszewkę. Ona jest pod całą sukienką wzdłuż, w rękawach tylko nie ma. Ale jakoś tak nawet jest okej, nawet jest okej. siedemdziesiąt procent wełny tu jest i trzydzieści procent poliester. Dziwny, dziwny skład, ale taki jest, bo dwa razy sprawdzałam. Także. No i też mam tutaj te długie buty. Bo ja mam taką obsesję, wiecie. Dzięki Bogu te buty z H M mają, nie wiem, chyba ze sześć centymetrów czy z pięć, ale to są bardzo, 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 bardzo wygodne buty. Można je nosić na co dzień naprawdę i do spodni, i do spódnicy, bo ta cholewka jest na tyle rozciągliwa, że spokojnie y, rurki można w to wepchnąć, jeżeli macie ochotę, czy leginsy nawet grubsze. Także o, dobra, to jest to. To jest ta sukienka. I czy my coś mamy jeszcze niebieskiego? Mamy, no jakżeż nie. E, spódniczka Alexander McQueen. Niestety spódniczka nie jest dla mnie. To nie jest spódniczka na moją figurę. Zobaczcie, ona mi tu tyle odstaje w pasie. To jest... E, niestety ja nie spojrzałam. To nie jest M K, to jest L K. No i dlatego ona mi o, tak odstaje, także mm, to jest spódniczka w ogóle, to jest jakiś dziwny rozmiar, wiecie, bo to jest, w pupie ona jest o, bardzo dobra, a w pasie bardzo odstaje, więc generalnie y, wnioskuję, że powinna być na wyższą osobę, czyli na jakieś minimum metr sześćdziesiąt pięć, metr sześćdziesiąt sześć.
E, I o takiej mniej klepsydrowatej właśnie figurze, bo ja, wiecie, mam sześćdziesiąt osiem w pasie, dziewięćdziesiąt w, biuś-, tfu, w biodrach, więc ja mam dosyć dużą tą różnicę, a to jest dla osoby, no nie ukrywajmy, która ma po prostu troszeczkę więcej w pasie, a troszeczkę mniej w pupie, czyli takiej bardziej e, smuklejszej figurze, o tak bym powiedziała. Także jak macie ochotę na Aleksandra McQueena, to, to będzie do wzięcia, bo fajna jest, bardzo ładna, świetna jakość, to jest taka gruba bawełna chyba, bo wiskoza, ale taka naprawdę bardzo gruba. No ale niestety, no tu jest y, bardzo opięta, a tu mi bardzo odstaje, także ja już, no i długość jednak, to, to nie jest moja długość. Niestety, ale w ogóle jakość spódnicy, wykonanie i ten świetny wzór, wiecie, nie wiem dlaczego mi się to z całunem turyńskim kojarzy, no trochę może <clears throat> nie bardzo, <laughs> ale grafika taka dziwna jest, albo jakiś kalejdoskop, ale no tak jak na całunie turyńskim. Nikogo tutaj, broń Boże, nie chcę tutaj, wiecie, żeby ktoś pomyślał, że sobie mm, śmieszkuję na temat całunu turyńskiego, nie, ale to moje pierwsze skojarzenie było, ale naprawdę jest świetnie skrojona spódnica. Także okej, to niebieskie mamy chyba załatwione i przechodzimy w brązy. Traczem została nam tylko spódniczka, nie spódniczka, jeansowa katana do zmierzenia. Mało coś tego, ale Boże, z tym moim gadaniem to i tak będzie długo i długo, także zakładam i się widzimy. No dobrze, i tak wyglądają brązy. Brązowa bluzeczka to jest jakaś skandynawska marka, to jest moja bluzeczka taka, w której ja na co dzień biegam. Ona jest na krótki rękaw, ja już Wam kiedyś ją pokazywałam, Bernard Brandt, czy coś takiego, już nie pamiętam. W każdym bądź razie z takiej ultra delikatnej e, dzianinowej bawełny, coś takiego. No ale to nie, nie o bluzce rozmawiamy, tylko o tej katance. Zobaczcie, ja ją założyłam, no oczywiście do krótkiej spódniczki, do długich butów, prawda? No bo przecież nie byłabym sobą. Nie zmieniałam co prawda rajstop, bo szkoda czasu już. Ale wyobraźmy sobie, że są czekoladowe. Takie miały być w założeniu, grube czekoladowe. Dlatego mam y, zamszowe, długie muszkieterki płaskie z Zary. Bardzo, bardzo, bardzo stare. Oczywiście z drugiej ręki. Zobaczcie. Tak to wygląda. O. No i tu katankę. Fajna jest, naprawdę jest fajna. Jest taka inna. Ja widziałam w różnych kolorach te takie właśnie mm, snake'owe, że tak powiem, katanki, ale w takich ładnych odcieniach chłodnych brązu to jeszcze nie widziałam. Naprawdę bardzo, bardzo mi się podoba. No i idealny zestaw. Do tego jak będzie jeszcze chłodniej, to można założyć bluzeczkę na krótki rękaw, nie na długi.
I to jest świetna propozycja właśnie dla niewysokich osób, które, <clears throat> wiecie, jak założycie taką normalną katanę, która sięga do bioder, to automatycznie skracacie się jeszcze bardziej. A tutaj taka do pasa, to ona no, układa ładnie sylwetkę, tak sprawia, że wydaje się smuklejsza i że inaczej, może nie tyle smuklejsza, co po prostu nie zatracają się proporcje. Podkreślony macie pas tam, gdzie powinien być, to jest pas, tylko przy czym nie zapięte jakoś ciężko, tylko właśnie sobie fajnie jak lata. Jak nie chcecie sobie dodawać kilogramów, to pod spód coś w podobnym kolorze, a jeżeli chcecie w ogóle wyszczuplić i macie dół ciemny, to najlepiej wąską y, przestrzeń w postaci jasnej koszulki czy coś takiego. No ale to, to są niuanse, to nieważne, bo nie o tym miałyśmy rozmawiać. Miałyśmy rozmawiać o katanie, a katana jest świetna, bardzo mi się podoba. <clears throat> No i dobrze, przypomniało mi się, że przecież jeszcze jest ten sweter z dziurkami, który mamy razem przymierzyć i zobaczyć, czy to się jakoś nadaje do noszenia i czy warto to szyć. Warto zawsze, bo jest przepiękne, ale zobaczymy, czy będzie dla mnie, czy też nie. Także już mierzę, pokazuję Wam, jak to wygląda. W ogóle to wyglądałby bombowo, tylko że ja oczywiście jestem na niego za niska. <clears throat> Tu jest za dużo tego materiału, żeby go upchnąć, chociaż pomysł z tym, żeby wychodziło coś ciemnego spod spodu, to jest chyba całkiem dobry pomysł. No muszę to jeszcze zobaczyć przy montażu. Ale wiecie co? Ale jest, kurde, jest, to jest niesamowicie miłe. Ja nigdy nie myślałam, że ja to powiem, że wełna może być miła i że mnie nie gryzie, ale to pewnie dlatego, że mam pod spodem ten sweterek i że wiecie, <laughs> nie może mnie gryźć, bo jest na sweterku. I zobaczcie, teraz do tego byśmy sobie wzięli... O Jezus Maria, przepraszam, się zabiła. Weźmiemy sobie do tego czekoladową tą zamszową torebkę i teraz tak, tu wystaje czekoladowa bluzeczka, tu mamy czekoladową y, torebeczkę. No ładnie, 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 nie mogę powiedzieć. Ekstra. I zobaczcie, nawet na sweterek też spokojnie da się założyć na ramię. No to nie jest torba na zakupy, ale to jest na pewno fajna torba na taki spacerek. No ekstra. Śliczny jest. Będę go naprawiać tak czy siak. Zresztą muszę, bo no nie wyrzucę go do śmietnika, bo by mi chyba serce pękło. Wiecie, mankiet to zawsze można podwinąć pod spód i w ogóle go nie będzie widać. To jest kwestia tylko tych dwóch dziurek tutaj.
Już ja coś z moją krawcową wymyślę, może nakleimy, naszyjemy jakąś metkę tutaj, coś zobaczymy. <clears throat> Albo dwa guziczki, to też dwa guziczki. No to jest, wiecie, gdyby obydwa rękawy były uszkodzone, to byłoby mniej bolało. <laughs> Że uszkodzony jest tylko jeden, to tym bardziej boli, prawda? Chyba że zrobimy z niego czwarte. Moja krawcowa to jest, wiecie, krawcowa, która szyje suknie ślubne i ręcznie doszywa perełki, to jest tego typu krawcowa. Także Agnieszka na pewno coś wymyśli, bo to jest złota kobieta i złota krawcowa, także rączki jej y, tworzą cuda i na pewno coś wymyśli. Dobrze, kochani, przenoszę się tutaj wyżej na stół, żeby nie schylać się do aparatu. Mam nadzieję, że Wam się coś podobało. Ja już zapomniałam, jak to jest fajnie kręcić. Mierzymy w domowych warunkach, gdzie żaden stół Wam nie wchodzi w drogę, jest więcej miejsca i nie trzeba jakoś tak specjalnie się ukrywać przed sąsiadami, którzy, wiecie, przychodzą pod oknem i macie ich na wysokości wzroku. Także <clears throat> było mi bardzo miło tworzyć ten film dla Was. Mam nadzieję, że Wam też się miło oglądało. Napiszcie mi, co Wam się najbardziej podobało, co Wam się najmniej podobało, w czym ja Wam się podobałam, a w czym ja Wam się nie podobałam. Tutaj to akurat proszę się nie krępować i walić prosto z mostu, bo no to jest kwestia tego, jak potem będę wyglądać na ulicy. Oczywiście mam swoje zdanie, ale wiecie, jak Wy patrzycie na mnie, to patrzycie troszeczkę innym okiem niż ja na siebie i widzicie dużo, dużo więcej. Także ja i moja piękna torebka mówimy Wam do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się ciepło, buziaczki i pa pa!